Hej, porozmawiamy se o hejtach. No, nie wolno kogoś hejtować zbyt bardzo. No. Że jest na przykład głupi. No. Ktoś mnie hejtuje. To nie nazwy, ale mnie to nie obchodzi. I a hejt to na przykład coś takiego, że ktoś kogoś obraża, ktoś kogoś wyzywa. No. Ja nie lubię hejtów. Hejty są głupie. Ja będę usuwała każde hejty od was. Nie będę serduszkowała hejtów. No. Także myślę, może przestaniecie hejtować. No. No i żegnamy się. My papatki!